Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Ja już zwarta i gotowa, wybieram się na Dzień Matki, tak jak wam wspominałam, lecimy na Dzień Matki e, u Leo, także jestem już gotowa, e, piękna pogoda, ekscytacja jest ogromna. Ja jeszcze nie wyszłam z domu, jeszcze nie wyszłam z domu, e, moi drodzy, a już po prostu czuję wzruszenie. Także plan jest taki, że najpierw jedziemy na uroczysty Dzień Mamy e, u Leosia, a później się do was odzywam e, i powiem, co dzisiaj w planie, co dzisiaj później będziemy robić. Także witam serdecznie i zapraszam do oglądania. Ale jestem podekscytowana. No i jestem z powrotem, moi drodzy, moi drodzy, co to było za przedstawienie, jakie to były emocje, to był wspaniały czas z tego miejsca. Już wiem, że oglądacie to w poniedziałek po Dniu Matki, ale składam Wam najserdeczniejsze życzenia. Pamiętajcie, jesteście wszystkie mamy wyjątkowe i mam nadzieję, że miło świętowaliście dzisiejszy, świętowałyście dzisiejszy dzień. I ślę Wam buziaki i uściski. Także wróciłam właśnie. Jestem taka dumna, że, że jestem mamą, że mam dwoje wspaniałych dzieci. Takie spełnienie moich marzeń. Każda matka, matka dla swojego dziecka skoczyłaby w ogień i to jest prawda, że to jest coś wspaniałego, słuchajcie. Jestem przeszczęśliwa, najszczęśliwsza na świecie, że mam dwoje pięknych, zdrowych, kochanych, wspaniałych dzieciaków i mogę być ich mamą. Naprawdę. Czuję się cudownie, czuję się spełniona i Boże, słuchajcie, co to było za przedstawienie. Było naprawdę tak wszystko pięknie przygotowane. Była kawa, był poczęstunek, część artystyczna. Eee, Leo mówił rolę, wszystkie dzieci mówiły rolę i oczywiście płaczu było co niemiara. Ja nigdy nie mam ze sobą w torebce chusteczek. Inne mamy te chusteczki miały. Ja natomiast tych chusteczek nie miałam i tylko cały czas, wiecie, ocierałam oczy. Przepiękne piosenki chwytające za, za serce. I słuchajcie, dzieci właśnie miały tą część artystyczną, później miały na szyi takie naszyjniki, zobaczcie, drewniane serduszko. Później Leoś, każde dziecko przyszło, założyło mamie takie piękne serduszko, także zobaczcie, ja z tym serduszkiem się chyba nie, nie rozstanę. Dostaliśmy też, dostałyśmy, może tak, kwiaty od dzieciaków. Przed dziećmi stały takie wiadra napełnione kwiatami i kiedy dzieci już skończyły, wyciągnęły kwiaty i Leo mówi: różowe, bo to twój ulubiony kolor, mamo. Także oczywiście się wzruszyłam, więc dostałam takie serduszko, dostałam kwiaty i własnoręcznie robioną karteczkę, zobaczcie, każde dziecko samo też wykonało i to było też jako ozdoba, potem dzieci podchodziły, odpinały i przekazywały mamie, więc to jest taka karteczka. Serce jedno mam, komuż serce swoje dam. Dam je tobie, mamo miła, bo w nim miłość, radość, siła. Dziękuję, pozamiatane. Także słuchajcie, raz jeszcze składam wam, kochane mamy, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Jesteście wyjątkowe, wspaniałe, silne i nigdy o tym nie zapominajcie. Dobrze, ja za chwilę przegryzę coś, bo jestem tylko na kawce.
E, I takim małym ponczuszku na, na, na poczęstunku. E, I słuchajcie, lecimy do Białegostoku. Ja dzisiaj spędzam dzień z moją mamą. Idziemy na shopping, idziemy do restauracji, um, idziemy kupić sobie jakiś prezencik, oczywiście ja mojej mamie z okazji Dnia Matki. Zabieram ją właśnie na, na obiad, zabieram ją na kawę. No i tak, no i tak będziemy dziś świętować, a potem już na event do, do na event, na taki Dzień Matki, wiecie, w takim malutkim gronie do Studio sześć, do Sebastiana, do Martyny, do, do wszystkich tam. Moi drodzy, muszę za chwilę wsadzić kwiaty do wazonu, te od Leosia, które dostałam. Natomiast taka niespodzianka, przed chwilą był kurier i jeszcze szybko przed wyjściem chciałam nagrać Wam relację na Instagram i przyniósł mi przesyłkę, niespodziankę z okazji Dnia Matki od Bath and Body Works. Wszystkiego najlepszego, dzień, dzielna mamo. Dostałam takie topowe produkty, słuchajcie. Pianka Sweet Mint and Rain. Produkt, który często Wam pokazuję i to jest taki spray, który ułatwia zasyp- zasypianie. E, można nim psikać poduszki, pościel, lawenda i wanila. W pięknej takiej szklanej buteleczce e, olejek do masażu, też lawenda i wanila. To chyba coś na gorsze dni, na relaks, na odstresowanie. Przepiękny zapach. A tutaj mam scrub, którego nigdy nie używałam, Neroli Blossom i Bergamotka. I to jest solny taki scrub z witaminą E. Także no, Bath and Body Works, y, dziękuję, bo totalna niespodzianka. Kurier jeszcze mnie, e, że tak powiem, zastał. Doskonale wiemy, że Twój dzień potrafi być szalony i pełen niespodziewanych przygód. Często brakuje w nim chwili, w której masz czas na świętowanie swojej kobiecości, dlatego mamy nadzieję, że ten prezent z okazji Twojego święta pozwoli Ci wytchnąć nawet po najcięższym dniu. Także dziękuję pięknie Bath and Body Works, a ja już uciekam świętować dalej.
You make me nervous. I think I might be hooked on you. I love the things you said, you said to me, to me. It seems like you like me too. We can take it slow, make sure we do this right. Canceled all my plans to be with you tonight, tonight. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever want.
Moi drodzy, moi drodzy, my z mamą byłyśmy na spacerku, pięknie było w parku. Byłyśmy już na obiedzie, co mogliście zauważyć. Zjadłyśmy przepyszne, takie lekkie, wiosenne menu. Byłyśmy w restauracji Świętojańska i było naprawdę wybornie.
Tak, super.
A teraz idziemy szukać prezentów. <laughs> Idziemy szukać prezentów, idziemy na zakupy.
Na dzień mamy.
<laughs>
It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind.
Kochani, kochani, ja będę się żegnać. Połączymy sobie tego vloga. Wróciłyśmy z mamą do domu, Nelcia już śpi. Zaraz Leo też ucieka spać. Poświętuję jeszcze trochę z rodzinką, także vlog będzie łączony, a my widzimy się już jutro. Taki piękny makijaż mi dzisiaj zrobiła Martyna na evencie z okazji Dnia Kobiet. No super, mega, piękny. Dobra, do jutra. Kochani, kochani, u nas humory dopisują od rana, e, dlatego że przyszły do nas nowości. Nowości, w sumie nowość jedna i nie tylko, zaraz Wam opowiem. E, zbliża się Dzień Dziecka, więc ja tutaj do Was z super propozycją e, wychodzę na takie super kreatywne zabawki dla Waszych dzieciaków. E, w sierpniu bodajże z zeszłego roku e, pokazywałam Wam już dwie zabawki, które dzieci dostały. Pokazywałam Wam tą taką super małpkę do nauki liczenia. U nas małpka jest po prostu cały czas używana i trzymamy ją w pudełeczku, bo ma dużo części, nie chcę też, żeby dzieci gdzieś, wiecie, pogubiły. Także matematyczna małpka u nas, że tak powiem, cały czas jest w ruchu. Bardzo Nelcia lubi sobie tutaj ważyć, liczyć, tak Nelcia? I bawić się, także to od zeszłego roku, od sierpnia u nas cały czas jest grane. Natomiast mamy teraz tutaj taką nowość, prawda Nel? To jest taki zestaw konstrukcyjny z wiertarką, walizka z tablicą do budowania, także zaraz to sobie otworzymy i sprawdzimy. No i słuchajcie, w zeszłym roku dostaliśmy też hit nad hitami. Wiem, że bardzo dużo z Was, mm, tak, kup, cieszysz się, kupiło e, ten stolik z projektorem. No i my dostaliśmy taki stolik i dostaliśmy mm, właśnie małpkę. Natomiast słuchajcie, to było, że tak powiem, dla dzieci na spółę. Ale stolik cały czas stał u Leo i cały czas dzieci naprzemiennie używają, więc mamy tutaj nówkę funkę, że tak powiem, nowy stolik z projektorem i ten stolik zaraz sobie otworzymy i ten stolik ze żyrafą pójdzie do pokoju Nelci. Także mamy tutaj naprawdę e, bardzo fajny stolik z projektorem, to jest taki hit, e, także zaraz to wszystko otworzymy i zobaczymy sobie też ten zestaw e, z wiertarką. Krzysiek właśnie rozkłada e, tą, ten nasz stolik, tak, z projektorem. Tutaj mamy oczywiście szablony, mamy mazaki, co Wam za chwilę pokażemy. Nie przyniosiliśmy też gotowego stolika Leosia, bo on już jest, wiecie, taki e, konkretny, no nie, tam już Leoś go e, i pomalował, i ozdobili troszeczkę.
Dokładnie.
Także chcemy Wam pokazać, jak to wygląda wszystko od początku. Uważam, że jest naprawdę super ten stolik, dlatego że to jest świetna zabawa, taka frajda i dużo, dużo też możliwości, bo dzieci mogą, zresztą zaraz Wam pokażemy, odrysowywać wybrany wzór.
e, na blacie stolika, także to jest super. Macie w zestawie flamastry, e, szmatkę do czyszczenia, trzy takie dyski, zobaczcie, ze slajdami, blok do rysowania. No i takie zabawki, wiecie, zawsze pobudzają kreatywność, rozwijają zdolności manualne, poprawiają kondycję wzrokowo-ruchową i też uro, jakby, chciałam powiedzieć, urozmaicają, rozwijają e, też e, umiejętności artystyczne. Także tutaj Krzysiek już dzieciom rozkłada stolik, zaraz Wam pokażemy.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. Cause I can see in your eyes, your head is full of
Pięknie, Nela.
O, Nelcia właśnie wyłączyła muzykę.
O, prawie wyszła małpka, prawie.
<laughs>
Będziemy jeszcze ćwiczyć. Fajne są te dyski właśnie. Czerwony jest z zwierzętami różnymi.
Ze zwierzaczkami, tak.
Tak, różne zwierzaczki. Później mamy e, różne pojazdy, balon, jakiś statek kosmiczny, tu widzę karetkę. E, I zielony to jest warzywa, owoce. E, także to jest fajne, można różne rzeczy ćwiczyć. Nela widzę, oczywiście poszła w zwierzątka.
<laughs>
O!
tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like, you don't have to.
No i fajna też jest muzyka, prawda? Bo można ją włączyć, można ją wyłączyć, tak jak teraz jest wyłączona e, i jednym przesunięciem włączamy.
Tak.
A jak komuś się nie chce, to wyłączamy.
Tak. To bez, bez muzyki. Fajnie też jak ciemno jest w pokoju, bo tutaj jest ta lampka.
Tak. No właśnie chciałem też powiedzieć, że mi się bardzo podoba właśnie po ciemku.
Tak, no i Nelcia zadowolona, ono wszystko wie, bo tak jak mówię, to już jest nasz drugi egzemplarz. No i w końcu Nelcia ma swoją żyrafę, bo wiecie jak to jest na spółkę.
No tak.
Więc już postawiła u siebie w pokoiku i sobie działa. Jest też szmatka, tak jak Wam mówiłam, dołączona. I proszę bardzo.
Pięknie.
Dobra, teraz zabraliśmy się za wiertarkę. Nelcia tam leci ze swoją tablicą. Ja Wam jeszcze nie mówiłam o całej marce, słuchajcie. Jest to polska marka, e, która w swojej ofercie posiada gamę zabawek, które zapewniają dzieciakom, wiecie, radość, zabawę, a dodatkowo też pełnią taką funkcję edukacyjną, czyli przyjemne z pożytecznym, co ja zawsze powtarzam, że fajne są zabawki, które też bawią dzieci, ale również ym, i uczą. Słuchajcie, tutaj mamy ten zestaw taki konstrukcyjny. To jest taka pełna kolorowych części tablica, e, dzięki której dziecko może zbudować takie ciekawe konstrukcje. Zabawka Jest naprawdę fajna, bo może zająć wasze dziecko na długie godziny. W zestawie mamy aż sto cztery kolorowe elementy, trzy narzędzia do zabawy oraz przenośną walizkę na narzędzia, którą Wam za chwilkę pokażę, bo tutaj Krzysiek wszystko już otwiera i zaraz z Leosiem będą e, składać. Także to Wam za chwilkę pokażę. Oczywiście będę miała też dla Was kodzik rabatowy, e, wszystko w opisie, mm, ale to też za chwilkę Wam o tym powiem. Zobaczcie, jaka fajna tutaj e, wiertarka. Tutaj mamy kolorowe śrubki też w zestawie. Matematyczna małpka też jest świetna, z chwilę się to wszystko rozkłada. Tutaj mamy też szablony do nauki e, liczenia, małe małpki do ważenia, do układania, e, cyferki, ale słuchajcie, już Wam nie będę pokazywać dzisiaj małpki. Zostawię Wam w opisie filmu link do filmu, kiedy dostaliśmy małpkę. Tam robimy open box, dzieciaczki Wam prezentują małpkę, bawią się, także w opisie tego filmu e, zostawię Wam właśnie link do filmiku, gdzie e, otwieramy małpkę i gdzie dzieciaki się z nią, że tak powiem, zapoznają. Tam też pokazuję Wam więcej właśnie tę tablicę z, z żyrafą, z projektorem. Dzisiaj skupimy się jeszcze na tej walizce. Także to tak chciałam Wam tylko powiedzieć, że świetna, naprawdę świetna zabawa dla dzieciaków. No i tak jak mówię, super opcja na przykład właśnie na prezent na Dzień Dziecka. Zobaczcie, jakie piękne w ogóle kolory mają te szablony. No i słuchajcie, już tutaj em, kto pierwszy będzie wkręcał wkręty.
Nie no, tym to... Tym to ja się nawet będę bawił.
I Leo na, na przyszłość, Krzysiek się śmieje, że Leo na przyszłość już będzie wiedział, e, jak wkręcać, nie?
No super, ręka od góry, pięknie. I do końca. I gotowe.
No i gotowe.
You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow.
Co tutaj, Leo, wymyśliłeś?
Samochód.
Samochód będziesz? Konstrukcja będzie taka. O, jest wkręcana śrubka, wkręcik.
To chyba drugie koło, co?
Mamy już dwa koła.
A ja niżerożec robię.
A ty co zrobisz?
Niżerożec.
Nosorożca? O, to będzie trudna sprawa, taki nosorożec.
Uuu, to będzie ciężka sprawa.
Albo tęczę.
Tęczę, okej.
O, tęczę będzie łatwo.
Dobra, Leo tutaj kon- robi konstrukcję swojego samochodu.
Ale to jest mega, powiem wam. Wszystko, później wszystkie części można wrzucić do tej walizeczki. No super.
Tak, fajna sprawa. No i fajnie, bo ta zabawka, moi drodzy, pomaga w takim e, rozwijaniu wzroku, moim zdaniem. E, uczy podstaw takiego strategicznego myślenia. E, no i te kolorowe elementy, to wiecie, też zawsze uwagę dziecka przykuwają i wspierają koncentrację przede wszystkim, także to też super.
To ja robię ten.
I Nelcia tu bacznie obserwuje.
No i tak jak Wam obiecywałam, kochani, mamy dla Was kodzik rabatowy. Leo dla Was poda specjalny kod. Jaki jest, Leoś, kod?
Dziecko.
Dziecko, dokładnie tak. Na hasło dziecko macie piętnaście procent rabatu na zabawki. Także wszystko znajdziecie, wszystkie informacje znajdziecie w opisie filmu. No i nastał ten moment, że znowu zabieram się za upieczenie ciasta przy pomocy Thermomixa. Mam trochę truskawek i one już, słuchajcie, nie są pierwszej świeżości, więc postanowiłam zrobić ciasto ucierane z owocami i kruszonką. Będę robiła z truskawkami. E, I słuchajcie, będę chciała też sobie zmienić liczbę porcji. A nie, już zmieniłam sobie na telefonie. To jest super, że zmieniłam sobie liczbę porcji na telefonie i wszystko już mam tutaj w Thermomixie. Może być na trzynaście kawałków, a może być też na dwadzieścia sześć. Ja robię na trzynaście zdecydowanie. Moi rodzice jutro wyjeżdżają na trzy tygodnie, słuchajcie. Także, także, także wezmą sobie też coś pewnie na drogę, ale mówię, dwadzieścia sześć kawałków to za dużo, więc robimy na trzynaście. Także trzymajcie kciuki, finger cross, żeby mi się udało, bo wiecie, jak to u mnie jest z pieczeniem ciasta. <laughs> Także lecimy, rozgrzewam piekarnik i lecę dalej. Moi drodzy, właśnie wpadła mama na kawkę i ciasto wyszło idealne, przepyszne. Jeszcze dałam trochę cukru pudru. No, powiem Wam, że będę robić i można różne owoce dodawać. Mamy sezon na truskawki, także z truskawkami smakuje najlepiej. Zresztą ja też najbardziej takie ciasta ucierane lubię właśnie z truskawkami. Także dobra, bo ślinotok jest. Idziemy na kawę, na taras i zjemy sobie ciacho.
Searching for something that ain't lost. Have we got a